W końcu znalazłem torbę, która całkowicie odmieni podróże. Ta idealna torba na ramię to prawdziwy mistrz organizacji. Wbudowane wielokieszonkowe przegródki umożliwiają szybki dostęp do kart kredytowych, gotówki i dokumentów. Koniec z szukaniem. Specjalne miejsce na okulary zapewnia ochronę przed zarysowaniami i zgnieceniami. Praktyczny uchwyt na klucze, miejsce na długopis, drobiazgi na swoim miejscu, koniec z zagubieniami. Zamek błyskawiczny z ochroną przed kradzieżą, bezpieczeństwo cennych przedmiotów na najwyższym poziomie. Innowacyjny trójstronny zamek błyskawiczny, torba rozkłada się całkowicie, przedmioty widoczne jak na dłoni, łatwy dostęp. Wyselekcjonowana wysokiej jakości skóra, miękka w dotyku, wodoodporna i odporna na ścieranie, elegancka i trwała. Mała i lekka, ale pojemna, idealna na dojazdy, biznes i podróże, mój stylowy towarzysz. Teraz w ograniczonej ofercie za pół ceny, dostępna w czterech kolorach, tylko dzisiaj.